Portal W R C kropka P L.
Minister zdrowia Adam Niedzielski spotkał się z mieszkańcami Margonina. W trakcie spotkania minister namawiał zebranych do zdrowego trybu życia i zachęcał do badań profilaktycznych. To było wyjątkowe spotkanie, bo rzadko się zdarza, aby o problemach związanych z służbą zdrowia rozmawiać bezpośrednio z ministrem.
Jesteśmy odpowiedzialni codziennymi wyborami, codziennymi decyzjami. Mówię tutaj o decyzjach dotyczących tego, co jemy, decyzjach dotyczących tego, czy uprawiamy jakąś aktywność fizyczną i przede wszystkim decyzji dotyczących tego, jak często się badamy, ale nie w reakcji na schorzenia, nie w reakcji tylko na bóle, na problemy zdrowotne, ale jak często diagnozujemy się po to, żeby wyłapywać choroby na stosunkowo wczesnym etapie ich istnienia. Każda taka diagnoza, która trafia we wczesną etap, wczesną fazę choroby, to jest diagnoza, która daje nam więcej szans na wyleczenie. To jest diagnoza, która daje nam szansę, daje nam nadzieję. Dlatego dzisiaj chciałem Państwa przede wszystkim namawiać na trzy rzeczy. Po pierwsze, żeby jeść świadomie. Jeść świadomie to znaczy nie pierwsze z brzegu, nie byle co, nie produkty wysoko przetworzone, tylko zadbać o to, żeby jeść świadomie, czyli wybierać te produkty, wybierać je pod kątem ich zdrowotności, liczby kalorii, tego, czy są przetworzone, czy nieprzetworzone i pod tym względem dbać, zadbać o swoje zdrowie. Ja namawiam wszystkich Państwa do skorzystania z portalu Narodowego Funduszu Zdrowia, bo nie wiem, czy wiecie, tam jest taki portal, który pozwala dobrać dietę. Dietę do wieku, płci, rodzaju schorzenia również, bo są diety, które są dedykowane poszczególnym typom schorzeń przewlekłych i ta dieta jest za darmo. Teraz mamy popularność chodzenia do dietetyka, który potrafi wystawić solidny rachunek, a tam na stronie internetowej N F Z-u możecie Państwo sobie taką dietę dobrać. Zdrowa dieta to podstawa. Ja już nie będę mówił, z czego ona musi się składać, bo to raczej dzieciom ze szkoły i przedszkola można mówić o tym, żeby tam warzywa były dominujące, a niekoniecznie mięso, ale drugie zalecenie to jest aktywność fizyczna. Aktywność, która powinna tak naprawdę minimum raz dziennie pół godziny mieć miejsce, wystarczy w postaci spaceru. To nawet nie muszą być kijki, to nie musi być nic forsownego, naprawdę pół godziny spaceru wystarczy i szczególnie teraz, jak robi się ten sezon, kiedy można wyjść na świeże powietrze i w pięknych okolicznościach przyrody, zieleni, przejść się na dłuższy spacer, taki półgodzinny naprawdę wystarczy.
to to jest drugi wymiar dbania o siebie. I wreszcie trzecie zalecenie od ministra zdrowia to jest badania profilaktyczne. Badania profilaktyczne, których liczba w Polsce jest ogromna. One są, zaczynając od chorób układu krążenia, przez różne onkologiczne tematy, z którym można zaradzić, czy wcześniej je wykryć, wykonując takie badania jak kolonoskopia, czy badania przesiewowe. Mamy mamografię, mamy możliwość robienia cytologii publicznie, za darmo, bez konieczności płacenia za to u ginekologa. Tych programów jest tak naprawdę cała ogromna paleta, skierowanych chociażby do palących papierosy czy innych osób, które mają jakieś grupy ryzyka. Namawiam Państwa wszystkich do korzystania z tych programów. Być może znacie numer infolinii prowadzonej przez N F Z osiemset sto dziewięćdziesiąt pięćset dziewięćdziesiąt. Tam możecie się tak naprawdę dowiedzieć, gdzie są najbliższe punkty przeprowadzające badania. Zresztą w ciągu ostatniego roku, czy ponad już roku, jest dostępny program taki profilaktyczny, Profilaktyka czterdzieści plus. Podstawowy zestaw badań, który pozwoli przynajmniej się zorientować, czy po tej pandemii, po tym nieszczęściu zdrowotnym, które nas dotknęło, mamy rzeczywiście możliwość zainteresowania się tym, czy nasze podstawowe parametry zdrowotne dobrze wypadają. Tam są badania krwi, badania moczu. Dla panów jest możliwość zrobienia takiego specjalnego badania P S A, które zwraca uwagę na ryzyko choroby prostaty, która w wieku no już tym powyżej czterdziestego roku życia powinna być monitorowana. Dla pań są hormony specjalnie związane też z tarczycą, żeby się przyjrzeć. Naprawdę zachęcam, żeby za darmo taki panel badań sobie zrobić, a potem skonsultować to jeszcze chociażby z lekarzem rodzinnym. Czyli, szanowni państwo, trzy rzeczy. Zdrowe żywienie. Dzisiaj jest dyspensa oczywiście. Po drugie, aktywność fizyczna. Tutaj nie ma dyspensy, bo wszyscy byli na spacerze, więc w porządku. I po trzecie, badania profilaktyczne. I naprawdę zachowajcie te trzy w głowie elementy, które pozwalają potem lepiej żyć, pozwalają dłużej cieszyć się zdrowiem, bo być może wiecie, że jest taka koncepcja Lalonda, która mówi o tym, jak wygląda zdrowie człowieka w ciągu całego życia, to chcę wam powiedzieć, że te trzy rzeczy odpowiadają za sześćdziesiąt procent waszego dobrostanu zdrowotnego, a lekarz to jest dziesięć do dwudziestu procent odpowiedzialności za wasz stan zdrowia. Więc namawiam do zdrowego życia.